Siema, dzisiaj pokażę wam, jakie udogodnienia ma ranga za 50 zł. Jeszcze szybkie przypomnienie, na Discordzie w opisie macie losowanie na legendarny kluczyk, więc co, miłego oglądania. Dobra widzowie, i pierwsza rzecz, od której zaczniemy, to będzie kit, na który czekałem. Więc tak, tutaj MVP i odbieramy taki set 4-3, tutaj wszystko elegancko, jakieś koksy, klucze, serca. No więc co? Dobra widzowie, lecimy tego kita przetestować na nową strefę Trial Chambers. Ogólnie to jest strefa, na której się nie traci itemów. O Jezus, dobra, tu są gracze. Kurczę, biegnie do mnie. No i co widzowie, tutaj są skrzynki, które się odnawiają co 5 minut. Są tam rzeczy 3-3 oraz respi się jeszcze jedna rzecz. Tutaj ogólnie sporo jest tych skrzynek, polecam sobie, jak idziecie do szkoły, to nie pójść do szkoły, zostać pod komputerem. I tutaj taki plan. I widzowie, farmić tutaj na tych skrzynkach. Też nawet serduszka można tu dropnąć. Ogólnie wiem, że tu się w przyszłości będą respić bossy. Kurczę, widzowie, jeszcze respią się na mapie takie dzbanki i je się niszczy i można nawet 4 serduszka dropnąć czasami i ogólnie części 4-3, takie perfekt. Ale chyba usunęli, bo no ja nie wnikam, bo ogólnie widzowie dało się włożyć do nich serio jakiś mieczyk czy coś, więc no mocne. Ej, knoka tu wrzuciłem! Dobra widzowie, zrespiła się skrzynka i są tu takie części 3-3. O, perły też się znajdą. Ja ostatnio ogólnie przez 2 godziny chyba 3 staki samych pereł uzbierałem. Tutaj też jakieś rzeczy. No i widzowie mnie tu biją, no i ja padnę i będę, że jestem jakimś leszczem. A po prostu to wina tego, że mam tylko kita i oni mają nedy mieczyk. No i co, widzowie, padłem i jak widzicie, po śmierci nie traci się itemów. Dzięki randze oczywiście możemy sobie zrepać seta i już sobie to naprawiliśmy. Jest widzowie druga strefa i na tej pierwszej Trial Chambers możecie w skrzynkach zgarnąć takie właśnie kluczyki do takiej skrzynki i możecie sobie na zbroję nakładać takie szablony. Sam posiadam tych skrzynek 13, więc no ich nie jest jakoś bardzo trudno zdobyć. A wy widzowie pamiętajcie, że na moim Discordzie, który macie w opisie, losuję tam legendarny kluczyk. Tutaj elegancko. Wszystko z mojej kieszeni. No więc co, wbijajcie i może to właśnie ty wygrasz ten kluczyk. A my widzowie wchodzimy tutaj. Nie wiem, cykam się szczerze trochę. Odłożę sobie tego Horusa, bo on może być serio trochę warty. Jestem ciekaw, czy da się cykać perły. Dobra. Nie no, widzowie. Cykam się, ale dobra, wchodzę.
Dobra, jak widzę, to są jakieś zombiaki, z których nic chyba nie dropi. Dobra, widzowie, jak widzę, to tu jest boss. Zmutowany Warden, respi się codziennie o 19, ok. Ale mnie interesuje, czy ktoś tu jest. Bo poklepałbym się z kimś. Niestety nikogo nie było. A więc macie jeszcze szybki bonus, sorry za krótki filmik. Dobra, widzowie, jeszcze tak na koniec odcinka to dostałem tutaj od Marka Steve'a, oczywiście drop mu
Macie.
Witam, witam.
damy. Do skrzynki pszczółek, więc co, z animacją chyba lecimy, co nie?
I może coś dobrego, ciekawego.
No, dobra, dobra. Leci! Leci, proszę państwa. Co tutaj poleci? Jakby coś dobrego poleciało.
O, disco budowa.
Okej, jeden dodatkowych obrażeń. No, myślę, że nie jest źle.
Dobra, nieźle.